Wydrapię mu oczy Albo obetnę mu ręce i zrobię sobie z nich bransoletkę Albo breloczek A mózg wyrzucę, bo do niczego się nie przyda Dobrze, że cię znalazłyśmy Musimy wrócić do sali, zanim pani się zorientuje Lupita ma coś, co ci uratuje życie Mój rachunek za zakup mundurków. Jej nie interesuje, ile zapłaciłaś. Za 15 szósta. O tej porze byłaś ze mną. Nie mogłaś wychodzić z pokoju chłopaków. To dowód. Lupe, jesteś genialna. Dziękuję. Mówiłam, że nie jesteś głupia. To dowód, że niczego nie ukradłam. O 5.45 byłam z Lupitą. Przypomina pani sobie? Jeśli tak, jest napisane na rachunku. Gojkolea kłamał. Mówiłam. Alicjo, przyprowadź go tu. Diego też. Nazwał mnie przy wszystkich złodziejką. Wezwij ich obu. Proszę. To dowód, że Roberta niczego nie ukradła. Najwyraźniej było to nieporozumienie. To było fałszywe oskarżenie. Sam widziałem. Może mi widział kogoś podobnego. Nie kłam. Zrobiliście to specjalnie. Niby po co? Żeby mnie wyrzucili ze szkoły. Nie kłóćcie się. Sprawa skończona. Portal się odnalazł. Skończona. Należą mi się przeprosiny. Przepraszam. Zadowolona? Nie. Nie wystarczy? Chcę publicznych przeprosin. Przepraszam. Pozwoli pan? Nie widzisz, że jestem zajęty? To pilne. Ochroniarze Bustamante siedzą na zewnątrz w samochodzie. Zaraz wracam. Tym razem ci się upiekło. To było ostrzeżenie. Zostawmy ją. Jeszcze nas usłyszą. To dopiero początek. Myślisz, że twój tatuś cię wybroni? On tylko cię poniża. O czym ty mówisz? Nie było cię tu. Plotki krążą. Cała szkoła się z ciebie śmieje. Nieprawda. Nie słuchaj jej. Nie wtrącaj się. Nikt mnie nie wyśmiewa. To ty tak myślisz? Ludzi od śmiechu aż boli brzuch. Czy to nie jeden z goryli Twojego ojca? Niemożliwe. Co tu robi Don Nacho? To oczywiste. Przebiózł Dyrowi w prezencie samochód. To cena za milczenie. Brzydzę się wami. Jeden gorszy od drugiego. Mój ojciec nie zrobiłby czegoś takiego. Obudź się bez mózgowcu. Przykro mi, że to nie ja piszę te anonimy. Mogłabym wiele napisać o tobie i twojej rodzinie. Doskonały przykład korupcji. Nie wtrącaj się. Mówiłam, że to dopiero początek. Dobrze. Już się nakręciliście? Świetnie. Za kilka chwil podadzą do stołu. Przygotujcie się. Wcześniej wasz kolega chce jednak coś powiedzieć. Skoro się tu zgromadziliśmy, chciałbym przeprosić Robertę. Nie ukradła mi portfela. Oskarżyłem ją bezpodstawnie. Na przeprosiny przeniosłem ci prezent. Przyjmij go. Chciałbym, żeby... Oby to naprawiło nasze stosunki. Muy Bardzo ładny gest. A teraz przygotujcie się do kolacji. Za chwilę do Was dołączę. Zobacz, nie gryzie. Super! Ładniejsza niż w rzeczywistości. Jesteś geniuszem. Wyszło ci niesamowicie. Picasso to przy mnie bez talencie. Szkoda, że to nie Diego. Spokojnie, nie kłóć się z nimi. Muszę coś zrobić okay? coś. Jeśli to, co powiedziałaś o samochodzie, to prawda Będą tylko czekać na odpowiednią chwilę, żeby się ciebie stąd pozbyć Lupe ma rację Uważaj na siebie Muszę coś zrobić, żeby się nie zorientowali Już wiem Do kogo dzwonisz? Do znajomego dziennikarza Fabian? Hola, habla Roberta. Mówi Roberta, córka Almerey. <taz musician> Dowiedz się czegoś o zatrzymaniu w letnim klubie. Tak, chodzi o zatrzymanie z rozkazu ministra Bustamante. A co do mojej mamy? Chodzi z. Czekaj. Możesz odejść? To rozmowa prywatna. Rozmawiasz z cyrkiem, żeby cię stąd zabrał? Mama z nikim nie chodzi, ale jest facet, który doprowadza ją do szału. Niejaki Colucci. Tak, ten przedsiębiorca. Franco Colucci. Franco Colucci.